Na polu. Chciałem dzisiaj Wam pokazać, co daje talerzowanie. Była tu zastosowana zwykłą, najtańszą talerzówką, jakąś polską, taką uniwersalną i do ugorów, i do ścierniska. Moim zdaniem nie ma jakiegoś dobrego efektu, żeby to płytko stalerzować tymi talerzówkami, bo jak bardzo płytko chcemy na 2-3 cm, góra 5, to potrafi gdzieś nie dociąć i tak dalej. Będziemy niedługo myśleć o czymś fajnym, takiej do płytkiej uprawy, coś typu Väderstad Carrier, bo jest naprawdę, to robi robotę. Ściernisko jest podcięte, podcięte, proszę zobaczyć, na przykład tutaj to wszystko jest wymieszane. Za kombajnem mamy ścieżkę. Kombajn troszkę zgubił, widać, ale ja myślę, że to każdy kombajn zawsze gubi. Samosiewy powschodziły, tu było zaraz po kombajnie talerzowane. Jest to działka po pszenżycie, to tak co fajnie sypało. Co tu więcej mówić? Moi drodzy, powiem Wam tak. Będzie teraz tu siany rzepak, chociaż był tutaj siany 2 lata temu. Nie wiem, czy widzicie, wschodzą już samosiewy, więc tak naprawdę samosiewy wychodzą zawsze, zawsze i zawsze. To jest problem, ale po to się talerzuje też, żeby ich się pozbyć co roku. Żeby ich się pozbyć. No i żeby to parowanie wody przerwać. Myślę, wczoraj zrobiłem taką próbę troszkę orania, no naprawdę popiół w naszej okolicy. Popiół, staram się orać gdzieś na 30 cm. Piach wychodzi, wszyscy się ze mnie śmieją, ale później rzepak ma korzenie po 35 cm na spokojnie, tak? I sobie naprawdę fajnie radził, wschody są ładne. Pod rzepak zastosowaliśmy, widać, 400 kg superfoski, plus w zeszłym roku był dawany 10 ton pomiotu kurzego. Rzepak będzie siany SY Ilona. Ogólna część zasiewów to będzie 21 hektarów. <clears throat> Naprawdę w poprzednim sezonie fajnie sypnęło, fajne były wschody. Rzepak naprawdę nie wyglądał, a kolejny raz zaskoczył, więc będziemy znowu na nowo się bawić tą odmianą. Widać pasy takie po kombajnie, mówię, tu już jest bardzo długo, bardzo długo, a dużo tego nie ma. Gdzieniegdzie między kombajnem pojedyncze tylko samosiewki. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, hej.